I zdałam sobie sprawę, że ja większość swojego życia czekam. Czekałam. Najpierw czekałam na zgodę mamy, żeby cokolwiek móc zrobić. Później czekałam na to, aż moje dzieci podrosną, żebym mogła większą uwagę poświęcić sobie. Czekałam na to, aż mój mąż zrozumie, że ma problem z alkoholem. Czekałam na to, że przestanie pić. Czekałam na to, że będziemy w końcu wielką, szczęśliwą rodziną. I teraz też czekałam w ostatnim czasie. Czekałam, aż będę bardziej gotowa, aż będę miała większą łatwość mówienia, aż, nie wiem, dostanę jakieś objawienie, <laughs> żebym w końcu zaczęła. A te rzeczy nie idą z zewnątrz, one idą od środka. I właśnie po tym fragmencie tej książki zrozumiałam, że te moje medytacje, wizualizowanie, określanie tego, jakbym się chciała czuć w przyszłości, to wszystko jest bardzo potrzebne i jakby jest świetnym gruntem do tego, żeby wyjść do tego świata zewnętrznego, ale żeby przede wszystkim zacząć działać, bo bez działania to wszystko, co ja sobie w głowie kreowałam, no nie powiem, że jest bez wartości, natomiast brakuje tam pewnego elementu, właśnie tego, że ja wychodzę pomimo lęku, pomimo tego, że czuję się, że mogłabym lepiej, mogłabym bardziej, oczywiście. Ale to nie o to chodzi, żeby znów czekać, żeby całe swoje życie przeczekać na ten idealny moment, bo on nigdy nie nadejdzie. I co wtedy?